Chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować lejki sprzedażowe i wstęp do ich automatyzacji. Dlaczego lejki sprzedażowe i ich automatyzacja, jednocześnie odpowiednie poukładanie procesów są istotne? Z kilku powodów. Po pierwsze, daje nam możliwość diagnozowania sytuacji przedsiębiorstwa, z drugiej strony daje nam możliwość prognozowania przyszłych przedsięwzięć i sytuacji, która będzie panowała z jednej strony na rynku, z drugiej strony w samej firmie. Na wstępie chciałbym Państwu zaprezentować wzorcowy lejek sprzedażowy, który, tak jak powiedziałem przed chwilą, daje nam możliwość prognozowania i diagnozowania sytuacji w przedsiębiorstwie, jak również w sektorze czy też branży. Pierwszym elementem tego lejka jest tak zwana sekcja znam. Zasada panująca w tej sekcji jest dość prosta. Każdy nasz kontrahent po pierwsze musi wiedzieć o istnieniu naszego przedsiębiorstwa, o istnieniu naszej oferty, aby móc podjąć odpowiednie decyzje. Druga część lejka sprzedażowego to tak zwane lubię. Istotne w tej części jest to, czy nasz produkt, czy nasza oferta budzi zaangażowanie naszych kontrahentów. Sami z własnego doświadczenia wiemy, że nie dokonujemy zakupu, jeżeli produkt czy też usługa jest dla nas nieważna czy nieznacząca. Trzecią częścią lejka nazywamy używam. Ta część mówi nam o tym, czy nasi klienci używają naszego produktu, czy jest on po prostu dla nich użyteczny. Często spotykamy się z zakupem produktu, który pomimo swojej początkowej atrakcyjności okazuje się dla nas zupełnie bezużyteczny. Czwartą i ostatnią częścią lejka sprzedażowego stosowanego przez nas w wirtualnym handlowcu jest część, którą nazywamy polecam. Pokazuje nam ona, czy nasi klienci polecają nasz produkt i czy stają się ambasadorami naszego produktu, niosąc wieść o naszych usługach w świat. To są pewne tylko pojęcia, pewna symbolika, która jakby charakteryzuje daną sekcję i o ile znam, to jeżeli spojrzymy sobie na to z perspektywy marketingowej, no to jest nic innego jak budowanie odpowiednich zasięgów. Jeżeli spojrzymy na tą drugą część, taką jak lubię, to bardziej technicznie patrząc na tą część, to jest nic innego jak zaangażowanie, jak pobudzanie zaangażowania zarówno wewnątrz przedsiębiorstwa, jak i na zewnątrz wśród naszych kontrahentów, którzy angażują się, powinni się angażować w nasze produkty, powinny być dla nich istotne. Tak? A jeżeli chcemy to zmierzyć, to patrząc z perspektywy prowadzenia kampanii na przykład marketingowej, to możemy to łatwo ocenić na przykład takim wskaźnikiem jak CTR, który mówi nam o zaangażowaniu naszych klientów. Kolejną część to jest użytkowanie i tutaj najprostszą taką formą to jest doświadczenie klienta. Jeżeli on dostaje produkt do ręki, ma tak zwany, jakby wdrożony w firmie jest cały tak zwany user experience, gdzie klient od samego otwarcia tego produktu jest przeprowadzany krok po kroku właśnie przez użytkowanie tego produktu, to jest na samym końcu w stanie polecać nasz produkt. Ale też patrząc z perspektywy samej sprzedaży czy diagnostyki sprzedaży, to posłużę się tu przykładem tego użytkowania na przykład w branży rowerowej. I okazuje się, że jeżeli weźmiemy sobie też tą trzecią i czwartą część, bo ile te dwie pierwsze są dość proste i większość osób o nich mówi, to ile ta druga, znaczy ta trzecia i ta czwarta są o tyle istotne, że bardzo często nie są brane pod uwagę, a są pewnym hamulcem w sprzedaży. Dlaczego? Weźmy sobie branżę rowerową i przy diagnozowaniu sklepu rowerowego okazało się, że tak naprawdę klienci, jednym może nie był to najważniejszy czynnik, ale bardzo istotnym czynnikiem, który hamował klientów przed dokonywaniem do zakupu, było to, że nie mają co z tym rowerem zrobić. Warunki mieszkaniowe w Polsce mamy takie, a nie inne i nie każdy jest w stanie kupić sobie na przykład dla czteroosobowej rodziny rowery i trzymać je na balkonie, a już nie daj Bóg w bloku w piwnicy, gdzie z założenia wiemy, że za chwilę tych rowerów tam nie będzie. Więc taka możliwość jakby diagnozowania i przyłożenia tego schematu, czy jakby samego procesu sprzedaży do lejka, wiemy, że klient nie dokonuje zakupu, bo nie ma co zrobić na przykład z produktem. Zaprezentowane podejście lejka sprzedażowego pozwala nam na prognozowanie i diagnozowanie sytuacji w przedsiębiorstwie. W wirtualnym handlowcu stosujemy aż 16 poziomów mierzenia i diagnostyki samego procesu sprzedaży. Co do zasady, ten wzorcowy z czterech tych elementów, takich jak znam, lubię, używam i polecam. Mamy tutaj pewną sytuację jakby z perspektywy cyklu życia, powiedzmy naszego kontrahenta, który z jednej strony musi się dowiedzieć o naszej usłudze, czy też produkcie, z drugiej strony musi być on dla niego istotny, bo tak jak możemy zaobserwować na rynku, nie dokonujemy zakupu nigdy produktów, które dla nas nie są istotne. Kolejną rzeczą, ten produkt musi być po prostu użyteczny i to niezależnie, czy to będzie na przykład bransoletka Pandory, czy to będzie, nie wiem, na przykład nasza usługa informatyczna. Jeżeli ona nie spełnia naszych oczekiwań, jeżeli jest po prostu bezużyteczna, klienci nie przechodzą między innymi do następnego etapu, czyli nie polecają naszych usług, nie stają się ambasadorami naszego produktu, nie dzielą się tą informacją z innymi. Tak naprawdę ten lejek zawsze wygląda w każdym przedsiębiorstwie trochę inaczej, ale my jakby mamy w ramach jakby stworzonej metodyki, przyjmujemy, że tych lejków w różnych kombinacjach jest około 12. I dlaczego jakby takie formy i takie kształty tych lejków? Bo po pierwsze, tak jak powiedziałem, daje nam to możliwość po pierwsze diagnozowania tego, co się dzieje z firmą. I tutaj możemy zobaczyć w momencie, kiedy na przykład ten lejek jest bardzo wąski w przedniej części, a bardzo szeroki w tej tylnej części. Ja taką sytuację najczęściej obserwuję na przykład w małych rodzinnych firmach, która na przykład nie ma czasu na prowadzenie działań sprzedażowych, marketingowych, a koncentrują się na tym, żeby po pierwsze złożyć dobrą ofertę Temu pojedynczemu klientowi. Oni nie mają wielu klientów, nie mają wielu zapytań, ale dokładają wszelkich starań właśnie, żeby ta oferta była ich najlepsza. Z drugiej strony dokładają też wszelkich starań, żeby ten produkt był jak najbardziej użyteczny. Innym przykładem jest dokładnie odwrotny lejek sprzedażowy, gdzie ta przednia część jest bardzo duża, a wąska jest na końcu. Z mojego doświadczenia wynika, że taki lejek sprzedażowy najczęściej występuje w przedsiębiorstwach, które mają bardzo silne siły sprzedażowe, bardzo aktywne, a czasami nawet bym powiedział, że agresywne. Jednak po pozyskaniu tego klienta nic z tym klientem się nie dzieje. On zostaje bardzo często pozostawiony sam sobie, nie jest wspierany, nie jest chociażby uczony, jak ma używać tego produktu. Tak? A na pewno już w ostatniej fazie nie poleca tej firmy, ponieważ został przekonany przez handlowców do dokonania zakupu, ale potem już jest coraz gorzej i tak naprawdę na końcu tego całego procesu jest niezadowolony. Dlatego też jakby kształt tego lejka sprzedażowego pozwala nam zaobserwować, jaka sytuacja jest, które siły w przedsiębiorstwie są ważne i które są kluczowym czynnikiem sukcesu, a które wymagają poprawy. I tak jak powiedziałem przed chwilą, przy tej firmie, która ma silne siły sprzedażowe, mamy możliwość jakby wsparcia działu na przykład posprzedażowego, całego wsparcia, całego supportu po to, żeby tych klientów jeszcze na przykład nauczyć korzystać z produktu, po to, żeby odciążyć ten dział handlowy, który bardzo często w tym wypadku jest nastawiony na wyniki, na uzyskiwanie tych wyników w agresywny sposób, ale przecież prostą metodą jest właśnie wdrożenie pewnych rozwiązań, które pozwolą na to, że znaczna część tych klientów, skoro już dokonała zakupu, będzie wracać po jeszcze. Jeżeli chodzi o lejek, który kształtem przypomina gałkę, tutaj bardzo często mamy do czynienia z jakby przedsiębiorstwem, które jakby możemy zdiagnozować w następujący sposób. Dość dobrze wykorzystuje jakby z jednej strony możliwość dotarcia do klientów, czyli ma odpowiednio zbudowane kanały dystrybucyjne. Z drugiej strony ich oferta cieszy się dość dużym zainteresowaniem i trzeba pamiętać, że tutaj nam ten lejek maleje. Potem jakby w momencie, kiedy klient zaczyna używać tego produktu, warto by tutaj zwrócić uwagę na jedną charakterystyczną rzecz, ponieważ ten lejek rozszerza nam się w tej ostatniej fazie. Możemy tutaj mówić o sytuacji, w której firma jakby daje pewne możliwości użytkownikom swoich produktów, jednak nie wykorzystuje szansy polecania. Tak? Użytkownicy jakby bardzo rzadko odnawiają na przykład usługę, czy też nie wracają po kolejny zakup. Mamy ten lejek w kształcie rybki. Możemy tutaj mówić o tym, że jest silna i dobrze zbudowana marka, ale jednocześnie firma nie dość dobrze wykorzystuje, jeżeli spojrzymy sobie na tą pierwszą fazę, firma nie dość dobrze wykorzystuje jakby cały potencjał rynku.
Tak? I użytkownicy zaangażowani w tą markę jednocześnie powinni właśnie być dalej aktywowani, tak żeby ten lejek dążył do tego schematu wzorcowego. Tutaj, tak jak powiedziałem przed chwilą, mamy możliwość zaobserwowania zarówno i silnych, jak i słabych stron całego przedsiębiorstwa, czy całego procesu sprzedaży.